Witam w ostatnim 15. odcinku jesiennej serii filmików z ciocią Agą. Oto moja propozycja na zajęcie Waszych smyków. Dzisiaj będziemy robić zabawę z alfabetem i z listkami. Żeby oswoić dzieci z alfabetem i z dużymi, i z małymi literkami, proponuję Wam zabawę, żeby napisać na kartce duże literki alfabetu, a na listkach małe literki. Zadaniem dzieci będzie każdy listek z małą literką dopasować do dużej literki na kartce. Najpierw piszemy sobie literki. Teraz piszemy małe literki na listkach. Jak mamy już cały alfabet napisany, to teraz szukamy literek. Miłej zabawy! Więcej pomysłów i pomocy dydaktycznych znajdziecie w linku. To był ostatni odcinek jesiennej serii, więc możecie teraz czekać na zimową serię. Pa!